Jesteśmy na stanowisku firmy MAS Austria. Oferujemy rozwiązania recyklingowe i compoundingowe. Naszym patentem jest wytłaczarka dwuślimakowa stożkowa, a także oferujemy alternatywy do mycia na mokro. To jest nasz system DRD, mycie i suszenie na sucho, które również jest nominowane tutaj na PRSE do kategorii innowacji. Jesteśmy pod ogromnym wrażeniem tych targów, jesteśmy na nich od początku. Cieszymy się, będąc tutaj uczestnikiem oraz pomagać w rozwiązaniach recyklingowych. Dziękujemy wszystkim naszym gościom, przyjaciołom, klientom za odwiedzenie naszego stoiska i cieszymy się już na przyszły rok. Do zobaczenia.